To dla mnie ważne. Jako autor wynajmuję AI, żeby używała mojego głosu i czytała wybrane wiadomości. Miej jednak pewność, że za każdą informacją stoi ludzkie doświadczenie redakcji Voice House. Ze studia Voice House gospodarcze podsumowanie tygodnia Ekonomicznie in brief. Inflacja w Polsce w październiku powróciła na poziom 5% rocznie, powyżej którego ostatni raz była w grudniu. Ceny w sklepach we wrześniu rosły w stosunku do sierpnia średnio o 0,3%, czyli najszybciej od 3 miesięcy. Dane nie są zaskoczeniem. Ekonomiści z największych polskich banków spodziewali się dokładnie takiego właśnie wyniku. Brak niespodzianki nie oznacza jednak, że nie ma problemu. Żywność drożeje szybciej niż zwykle. Ciągle na podwyższonym poziomie utrzymuje się też tak zwana inflacja bazowa, liczona bez cen paliw, energii i żywności. Oznacza to, że w gospodarce nadal mamy silną presję na wzrost cen. Wynika ona głównie z szybkiego wzrostu płac, który oznacza szybki wzrost kosztów w przedsiębiorstwach. Co do płac, to ich mediana w maju wynosiła 6481 zł brutto, podał GUS. Średnia płaca była wtedy na poziomie nieco powyżej 8000 zł, tak więc mediana była mniejsza od średniej o 19%. Z jednej strony to sporo i wynika z tego, że zdecydowana większość Polaków zarabia poniżej średniej krajowej. Z drugiej strony we wcześniejszych miesiącach różnica między medianą a średnią była jeszcze większa i przekraczała 20%. Wracając do inflacji, Narodowy Bank Polski podniósł właśnie jej prognozę na przyszły rok do 5,4%. Zrobił to jednak zaznaczając, że zakłada uwolnienie przez rząd cen prądu od 1 stycznia. Rząd na to się jednak raczej nie zdecyduje. Znacząco obniżone zostały też prognozy dotyczące wzrostu gospodarczego. Do tej pory NBP zakładał wzrost PKB o 3% w tym roku i o 3,8% w przyszłym. Teraz prognozuje tylko 2,7% w tym roku oraz 3,3% w przyszłym. Ceny mieszkań na rynku pierwotnym w największych miastach lekko spadają. Poza tym jednak wszystko rośnie, zarówno liczba mieszkań wprowadzanych do sprzedaży przez deweloperów, jak i popyt na nie ze strony kupujących. Tak wyglądał polski rynek mieszkaniowy w październiku. Według portalu tabelaofert.pl średnia cena za metr kwadratowy w Łodzi spadła nawet o 5%. W Poznaniu, Krakowie i Wrocławiu spadki są mniejsze i sięgają prawie 1%. Ceny w Warszawie poszły w górę o 1,5%, a w Gdańsku prawie o 2%, ale głównie z powodu wprowadzenia do sprzedaży nowych mieszkań w droższych lokalizacjach. Według serwisu Oto Dom deweloperzy w 7 największych miastach wprowadzili do sprzedaży ponad 4000 nowych mieszkań. To najwięcej od czerwca. Sprzedali ich natomiast nieco mniej. Był to już 10. miesiąc z rzędu, w którym podaż nowych mieszkań jest większa od sprzedaży, co sprzyja spadkom cen. To się jednak może zmienić, bo według danych z Biura Informacji Kredytowej w październiku Polacy złożyli w bankach aż 34,5 tysiąca wniosków o kredyty mieszkaniowe. To najwięcej od grudnia. Ich wartość to ponad 15 miliardów złotych. Wygląda więc na to, że czekający przez ostatnie miesiące na nowy rządowy program wsparcia i państwowe dopłaty do kredytów chyba stracili nadzieję i samodzielnie ruszyli do banków.
Coraz ciekawiej wygląda sytuacja gospodarcza Niemiec. Po tym jak okazało się, że uniknęły one recesji, pojawiły się lepsze od oczekiwań dane o rosnącej sprzedaży detalicznej i zamówieniach w przemyśle. Ta pierwsza rośnie tam o blisko 4%, czyli najszybciej od ponad 2 lat. Zamówienia dopiero drugi raz w tym roku zaliczyły wzrost, tym razem o 1%. Do tego poprawiły się im odczyty wskaźników PMI opisujących aktywność w przemyśle i usługach. Są one teraz najwyżej od 3 miesięcy. W tym kontekście warto pamiętać, że Europejski Bank Centralny, aby pobudzić gospodarkę strefy euro do szybszego wzrostu, od czerwca już 3 razy obniżał stopy procentowe. Rynek jest przekonany, że w kolejnych miesiącach IBC będzie ten cykl kontynuować. Możliwe więc, że już teraz zaczyna to wpływać pozytywnie na niemiecką gospodarkę i nastroje wśród niemieckich przedsiębiorców. To z kolei jest ważne dla tych polskich przedsiębiorców, którzy są eksporterami, a Niemcy są ich najważniejszym rynkiem zbytu. Sytuację może jednak ponownie popsuć Donald Trump, który właśnie wygrał wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych. Wcześniej wielokrotnie zapowiadał on, że nałoży cła na import towarów do Stanów, także z Unii Europejskiej. Jeśli okażą się one wysokie, wtedy niemiecka gospodarka otrzyma kolejny cios i z jej ożywiania może znowu nic nie wyjść. Do tego skomplikowała się sytuacja wewnętrzna, rozpada się koalicja i wszystko wskazuje na to, że w marcu przyszłego roku Niemcy czekają nowe wybory. Wskaźnik PMI wygląda lepiej także w przypadku polskiego przemysłu. Jego wartość urosła powyżej oczekiwań, do 49,2 punktu. To znaczy, że jesteśmy już bardzo blisko przekroczenia bariery 50 punktów, która w przypadku tego wskaźnika oddziela odczyty świadczące o rozwoju i ekspansji od tych recesyjnych. Nasze PMI jest poniżej 50 punktów nieprzerwanie od wiosny 2022 roku, czyli od momentu napaści Rosji na Ukrainę, co wywołało w Europie kryzys energetyczny i przyczyniło się do bardzo wysokiego wystrzału inflacji. Według najnowszego badania zamówienia w polskich firmach nadal spadają, ale pierwszy raz po 28 miesiącach spadków wzrosły i zatrudnienie, i produkcja, co stanowi istotny pozytywny przełom. Polscy przedsiębiorcy ciągle jednak narzekają na słabą koniunkturę w Niemczech i na innych rynkach eksportowych. Polska to kraj dość niskich podatków, przynajmniej na tle całej Unii Europejskiej. Według nowych danych Eurostatu łączne dochody państwa ze wszystkich podatków i obowiązkowych składek emerytalno-rentowych wyniosły w Polsce w ubiegłym roku 36% PKB. Średnia unijna to 40% PKB. Najwyższe podatki sięgające 46% PKB mają Francuzi. Tuż za Francją w tym rankingu są Belgia, Dania i Austria. A na drugim końcu tabeli Irlandia, czyli unijny raj podatkowy, gdzie wpływy z obowiązkowych płatności na rzecz państwa stanowią tylko 23% PKB. Polska jest poniżej średniej unijnej, ale jednocześnie nasze podatki są prawie najwyższe, jeśli chodzi o kraje Europy Środkowej. Minimalnie wyższe na poziomie 37% PKB są w Słowenii i Chorwacji. Słowacja jest pod tym względem na tym samym poziomie co Polska. Podatki w Czechach to 34%, a na Węgrzech 35% PKB. Jeszcze niższe podatki są w krajach bałtyckich, a także w Rumunii i Bułgarii.
To było Ekonomicznie in brief. Wiadomości dotyczyły wydarzeń od 1 do 7 listopada 2024 roku. Głosem Jarosława Kuźniara czytała sztuczna inteligencja.